Ostatnio codziennie patrzymy, ile się nowych stron wygenerowało już.
No, pochwal się.
No i to jest naprawdę, dziś są dziesiątki.
No.
Dziesiątki dziennie, gdzie tak jak powiedziałam,
A to jest świeża sprawa, dopiero jeszcze nie promowana.
tak, strategia marketingowa jest in progress, oferty nie ma na stronie.
Mhm.
Dodaliśmy to tylko i wyłącznie w tym momencie w autoinstalatorze, więc dotarły tam tylko osoby, które i tak by instalowały WordPressa, co nam pokazuje, że ta ciekawość klienta w kierunku właśnie zaciekawienia sztuczną inteligencją jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli jest, to też lekcja dla twórców stron. Klienci tego chcą, klienci chcą próbować.
Mhm.
No i teraz z perspektywy twórcy stron, myślę, że w bardzo łatwy sposób twórcy mogą tym kreatorem przyspieszyć sobie ten pierwszy etap współpracy z klientem.
Tak. Że pokazujemy te kilka wersji, nie?
Generują dla niego, tak, generują dla niego coś szybko, na podstawie czasami takiego skąpego promptu, który dostajemy od klienta, nie? No, mam warsztat samochodowy, potrzebuję prostej strony z ofertą. No, niedużo informacji, prawda?
Mhm.
Ale temu generatorowi to wystarczy i możemy klientowi w bardzo szybki sposób pokazać, co pan sądzi o tym, albo co pani sądzi, czy to jest, jesteśmy blisko?
Mhm.
I skracamy te godziny po prostu pracy z klientem i robimy też efekt wow.
Mhm.